Senat Polonii 2024. Z nami jest pani dyrektor Anna Suchańska z Departamentu Współpracy z Polonią i Polakami z zagranicą w MSZ. Pani dyrektor, zakończył się pierwszy dzień Senatu Polonii i proszę powiedzieć tak swoje po prostu odczucia.
Dziękuję bardzo. Odczucia są bardzo pozytywne. Pierwszy raz uczestniczę w takim spotkaniu. To jest forma dyskusji naszych rodaków mieszkających poza granicami naszej ojczyzny na temat tego, co oni mogliby zrobić dla Polski i czego oczekują również od naszego kraju.
Pani dyrektor, jakie działania są podejmowane, aby polskie organizacje w krajach miały większe wsparcie i ochronę?
Ministerstwo Spraw Zagranicznych nie tylko pracuje obecnie nad strategią wobec Polaków i Polonii, ale dysponuje środkami, dzięki którym Polacy mogą realizować pewne projekty polonijne. Organizujemy szereg konkursów, które najogólniej rzecz biorąc wzmacniają polską tożsamość, naukę języka polskiego, ale także finansujemy infrastrukturę polonijną na całym świecie.
A w jaki sposób Polonia może wspierać Polskę na arenie międzynarodowej?
No, mogliśmy się o tym przekonać, o roli Polonii, nawet teraz przed wyborami w Stanach Zjednoczonych, kiedy główni kandydaci zabiegali o głosy Polonii. Ale to właśnie pokazuje, że obecność Polonii i Polaków w różnych krajach na całym świecie oznacza bardzo silny głos. Dzięki głosom Polonii możemy również przekazywać znaczenie pewnych spraw dla Polski. No tu widzieliśmy bardzo dobry przykład związany z wojną na Ukrainie, kiedy Polonia i Polacy mieszkający poza granicami ojczyzny wspierali narrację Polski w sprawie wojny na Ukrainie. I to jest taki najbardziej chyba, najlepszy chyba przykład tego, w jaki sposób Polonia może wspierać interesy państwa polskiego.
Pani dyrektor, jeszcze takie pytanie. Jakie są możliwości istnieją dla Polonii, aby wzmacniać edukację polonijną na świecie? Jako MSZ, czy takie dodatkowe możliwości wsparcia możemy oczekiwać?
Dla edukacji polonijnej. Oczywiście, bo edukacja polonijna jest również objęta wsparciem finansowym, nie tylko przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, ale także przez Ministerstwo Edukacji, a konkretnie Instytut Kolbego i Ośrodek ORPEK, Ośrodek Wspierania Nauki Języka, w ogóle wspierania nauczania w języku polskim za granicą. Więc to są instytucje, które wspierają szkolnictwo polskie. Również można tutaj obok tych instytucji wymienić Senat i środki, które przeznacza na rozwój szkolnictwa polskiego, no bo wychodzimy z założenia, że wspieranie języka to jest również wspieranie polskiej tożsamości i to jest jeden z filarów również strategii Ministerstwa Spraw Zagranicznych wobec Polonii i Polaków mieszkających za granicą.
Też było dzisiaj na spotkaniu, na tych obradach wspominano, że w 2025 roku będzie jakaś zmiana w budżecie, prawda?
Tak, no tylko że oczywiście nie mogę tego komentować, bo jeszcze budżet nie został przyjęty. Ogólnie można powiedzieć, że pozostaną te tradycyjne instytucje, które zajmują się wspieraniem Polonii, czyli Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Senat, Ministerstwo Edukacji, Ministerstwo Kultury. Można by tak wymieniać wiele tych instytucji. To, co jest najważniejsze, to to, żeby wypracować jakiś spójny system wspierania Polonii i Polaków mieszkających za granicą, tak żeby nie dublować pewnych projektów, a żeby wzmacniać obecność, jakby siłę Polonii, jej tożsamość za granicą.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.